Witam ponownie. W tym odcinku opowiemy sobie o sprawdzianie szóstoklasistów z języka angielskiego w odniesieniu do podręczników, które Państwo wykorzystujecie w trakcie codziennej pracy dydaktycznej oraz w odniesieniu do poziomu trudności zadań oraz typów zadań, które prawdopodobnie wystąpią na tym sprawdzianie. Większość podręczników, które funkcjonują na rynku, a więc te, z których Państwo korzystacie, realizują większość zakresu tematycznego, o którym mówiliśmy sobie w pierwszym odcinku, już w piątej klasie. Oznacza to i daje to Państwu komfort, że w szóstej klasie możecie Państwo powtarzać, utrwalać materiał, a także uzupełniać wiadomości uczniów, jeżeli będzie taka potrzeba. Drugą dobrą wiadomością jest to, że sprawdzian szóstoklasistów z języka angielskiego będzie łatwiejszy niż większość podręczników, z których Państwo korzystacie. Dlaczego tak się dzieje? Wytłumaczę to za pomocą europejskiej skali biegłości językowej. Oto ona. Podstawa programowa określa wymagania dla drugiego etapu kształcenia językowego, czyli w klasach od 4 do 6, na poziomie A1 w europejskiej skali biegłości językowej, którą widzimy tutaj na planszy. Zgodnie z tą skalą osoba posługująca się językiem obcym na poziomie A1 komunikuje się za pomocą najprostszych środków językowych, leksykalnych i gramatycznych, praktycznie na poziomie tylko zdań oraz fraz. Natomiast większość podręczników do 5 i 6 klasy szkoły podstawowej realizuje również znaczne elementy z poziomu A2, co oznacza komunikowanie się w języku obcym również na poziomie krótkich wypowiedzi pisemnych i ustnych. Jednak zadania, które będą wykorzystane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną na sprawdzianie szóstoklasistów z języka angielskiego, będą się znacząco różnić od tych, które są wykorzystywane w podręcznikach. I tu kolejną dobrą wiadomością jest to, że zadania na sprawdzianie szóstoklasistów będą łatwiejsze z kognitywnego punktu widzenia niż zadanie z podręczników. Dlaczego tak się dzieje? Wyjaśnimy to za moment w dalszym ciągu naszego szkolenia. Podsumowując wszystko to, co powiedzieliśmy sobie do tej pory, należy pamiętać, że zadania na sprawdzianie szóstoklasisty będą dotyczyć tematyki dnia codziennego. Będą sprawdzać podstawowe funkcje językowe przy użyciu podstawowych środków językowych. Wiemy na pewno, że zadania te będą miały charakter zamknięty, a więc to będą takie zadania, w których będzie jasno określona odpowiedź. Oto przykłady.
Zadanie drugie w teście drugim polega na przyporządkowywaniu poniższych poleceń do właściwych angielskich zdań. Te polecenia są następujące. Zapytaj, gdzie jest łazienka, wyjaśnij, gdzie jest słownik, opowiedz, co jest w Twoim pokoju, poproś brata o posprzątanie łazienki, zapytaj koleżankę, czy w jej pokoju są jakieś książki. Poniżej uczeń znajduje konkretne angielskie zdania, które odzwierciedlają tę sytuację. Całe zadanie polega tylko i wyłącznie na przyporządkowaniu tych elementów. Kolejnym przykładem jest zadanie pierwsze z testu czwartego. Zadanie to polega na przyporządkowaniu poszczególnych osób do konkretnych zawodów. Na tym etapie naszej dyskusji zwróćmy uwagę, że zadania, którymi ilustrujemy naszą dyskusję, odwołują się do rozwiązań, które znajdujecie Państwo na co dzień w Waszych podręcznikach, ale także do rozwiązań stosowanych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną na zewnętrznych testach językowych. Zatem jak przygotować naszych uczniów do testu, którego ostatecznego kształtu jeszcze nie znamy? Po pierwsze, warto jest ćwiczyć na zadaniach, w których występuje progresja trudności z kognitywnego punktu widzenia. Wytłumaczę, na czym to polega. Zadanie trzecie z testu drugiego polega na przeczytaniu tekstu i wstawieniu we właściwych miejscach wyrazów podanych w ramce. Widzimy, że jest to jedno z najprostszych zadań, które wykorzystujemy na co dzień w procesie dydaktycznym. Nie wymaga ono od ucznia wykorzystywania skomplikowanych procesów kognitywnych. Oznacza to, że aby wykonać to zadanie, uczeń nie musi rozumieć całego tekstu, a za pomocą kontekstu i odpowiednich fragmentów tego tekstu jest w stanie wykonać to zadanie. Podpowiedzią dla ucznia jest również obrazek, który ilustruje całą sytuację opisaną w tekście. Zadanie trzecie testu piątego jest bardziej wymagające od ucznia, ponieważ musi on zrozumieć ten tekst oraz kontekst poszczególnych części, aby w sposób odpowiedni wstawić właściwe formy czasowników podanych w nawiasach. Po drugie, należy wykorzystywać zadania, które są różnorodne pod względem stylów uczenia się, tak aby każdy uczeń w trybie najbardziej mu odpowiadającym mógł przygotować się do sprawdzianu. Oto przykład zadania dla słuchowców. To natomiast jest przykład zadania dla wzrokowców, a to jest przykład zadania dla kinestetyków. O czym należy pamiętać przede wszystkim?
Otóż zgodnie z podstawą programową sprawdzian szóstoklasistów będzie miał charakter komunikacyjny, a to oznacza, że nie będzie sprawdzał gramatyki, ale przede wszystkim będzie koncentrował się na sprawdzaniu podstawowych funkcji językowych, leksyki oraz umiejętności rozumienia ogólnego sensu z wypowiedzi ustnych i pisemnych, a także wyszukiwania w nich informacji szczegółowych. W większości przypadków zadania wykorzystywane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną na egzaminie gimnazjalnym z języka angielskiego oparte są o wizualizację. Tym bardziej zadania na sprawdzianie szóstoklasistów będą miały podobny charakter. Wyjaśnimy to na poszczególnych slajdach. Dobrym przykładem jest zadanie pierwsze z testu pierwszego, polegające na dopasowaniu opisu osób do poszczególnych obrazków. Innym przykładem jest zadanie trzecie z testu dziewiątego, w którym forma graficzna bardzo krótkich tekstów użytkowych pomaga uczniom w zrozumieniu tych tekstów lub w zrozumieniu kontekstu. Nie ulega wątpliwości, że zadania, które będą wykorzystane na sprawdzianie szóstoklasistów, będą opierać się na podstawowych czynnościach, takich jak łączenie, dobieranie i rozpoznawanie treści. W zadaniu drugim z testu dziewiątego uczeń przyporządkowuje proste i znane sformułowania i frazy angielskie, takie jak Happy Birthday, Merry Christmas, Treat or Trick, Happy Easter, Happy New Year do poszczególnych obrazków. Mam nadzieję, że wskazówki udzielone w tym odcinku pomogą Państwu już na tym etapie pracować z Waszymi uczniami tak, aby odnieśli oni sukces na sprawdzianie szóstoklasistów z języka angielskiego. Zapraszam na kolejne odcinki wideobloga Test Explorer.